Cześć wszystkim. Dziś kolejna relacja z wojny na Ukrainie od 294 do 347 dnia wojny, czyli od 14 grudnia 2022 roku do 5 lutego 2023 roku. Jest to pierwsza relacja z wojny na Ukrainie w nowym roku, jednocześnie od ostatniej minęło półtora miesiąca. Mimo że nie było to zamierzone, a wynika z braku czasu, daje to szersze spojrzenie na działania przez ten okres. W tym materiale omówimy więc wydarzenia na froncie, dlaczego Ukraińcy stracili inicjatywę, trochę o dostawach z zachodu, a na koniec klasycznie garść ciekawostek. Zapraszam więc do oglądania i komentowania. Ostatnia relacja z wojny została opublikowana w połowie grudnia. Rosjanie na dobre ustabilizowali wtedy front po ukraińskich ofensywach. Panowała pewna stagnacja, na froncie niewiele się działo. Pewną przestrogą były ukraińskie ataki na północy, między Kremienną a Swatowem, które odbiły się od linii obronnych Rosjan, oraz rosyjskie ataki na południe od Bachmutu, które zmuszały Ukraińców do wycofania się na kolejne linie obronne. Panował wtedy jednak optymizm, a media skupiały się głównie na tym, gdzie Ukraińcy rozpoczną kolejną ofensywę, gdy tylko pogoda im na to pozwoli. Miniony miesiąc znacznie zmienił jednak ten stan rzeczy, ponieważ Rosjanie tego czasu nie zmarnowali. Przechodząc do omówienia sytuacji na frontach, przy Chersoniu bez zmian. Obie strony pozostawiły tu nieznaczne siły. Prowadzą działania rozpoznawcze oraz klasyczne okładanie się artylerią, przy czym w pewnym momencie ostrzał Rosjan był na tyle uciążliwy, że Ukraińcy zostali zmuszeni do wzmocnienia swych sił artyleryjskich, by skuteczniej prowadzić ogień kontrbateryjny. I jest to znamienne dla wszystkich działań, które Rosjanie podejmowali w ostatnim czasie, czyli angażowanie jak największych sił ukraińskich. Podobnie sytuacja wygląda między Zaporożem a Donieckiem. Front praktycznie się nie zmienił. Obie strony prowadzą wojnę artyleryjską, zdarzają się też pewne potyczki lekkiej piechoty, wyjątkiem jest tu Wuhledar, gdzie Rosjanie przeprowadzają regularne ataki, które jednak udaje się Ukraińcom odpierać. Przechodząc dalej, na północny odcinek frontu między Swatowem a Kremienną, jedynym ukraińskim atakiem po ustabilizowaniu się frontu przez Rosjan, który można uznać za udany, było zajęcie miejscowości Czerwonopiliwka. Utrzymanie jej znacznie komplikowałoby rosyjską obronę, ponieważ przebiega tamtędy główna droga między Swatowem a Kremienną. Rosjanom udało się jednak odepchnąć Ukraińców i odbić Czerwonopiliwkę. Co więcej, małymi, ale stałymi atakami Rosjanie odepchnęli Ukraińców od Kreminny. Oznacza to w skrócie tyle, że Rosjanie na tym odcinku z powodzeniem się bronią oraz atakują. Choć nie mają oni znacznych postępów, to ich ataki powoli, lecz systematycznie odpychają Ukraińców. I przechodzimy do okolic Bachmutu. Podczas ostatniego raportu Ukraińcy kontrolowali 4 główne drogi zaopatrzeniowe do Bachmutu. I choć jest jeszcze piąta, jednak mało przepustowa i wątpliwej jakości. Przy czym jedną z nich na południu tracili.
Cały miniony okres Rosjanie kilka razy dziennie, codziennie atakowali, zarówno na południu, jak i na północ od Bachmutu. Rosyjskie ataki czasem były dosłownie wypuszczeniem mięsa armatniego w postaci zrekrutowanych z więzień członków grupy Wagnera w celu zmęczenia ukraińskiej obrony, a czasem były to zorganizowane, sprawne ataki wspierane artylerią oraz czołgami. Ataki te wymusiły jednak zaangażowanie ogromnych sił ukraińskich. Dla skali na tym stosunkowo niedużym obszarze Ukraińcy zaangażowali żołnierzy w liczbie odpowiadającej polskim wojskom lądowym, nawet wliczając do tej puli obronę terytorialną. Oczywiście to nie jest tak, że wszyscy naraz walczą, bo żołnierze są rotowani, część z nich jest odwodem, część z nich odpoczywa, a część to zaopatrzenie logistyczne, co nie zmienia faktu, że liczby, patrząc na obszar toczonych walk, są ogromne. Mimo to Rosjanie kosztem olbrzymich strat prą naprzód. Zdobyli Sohledar i nie zatrzymując się otoczyli od północy i południa miejscowość Krasna Hora, którą Ukraińcy będą zmuszeni opuścić dosłownie w ciągu następnych dni. Sam Bachmut jest nieustannie atakowany od wschodu. Od południa jego sytuacja również nie jest korzystna. Rosjanom udało się wyprzeć Ukraińców z Kiliszewki i kontynuują ataki w celu zdobycia drogi zaopatrzeniowej z Konstantynówki do Bachmutu. Sama droga jest już w zasięgu ostrzału rosyjskiej piechoty. Z czterech głównych dróg zaopatrzeniowych i piątej, powiedzmy awaryjnej, Ukraińcy utracili trzy. O czwartą będą toczyć niedługo walki, a piąta, którą nazwałem awaryjną, jest w zasięgu rosyjskiej artylerii. Oznacza to tyle, iż Bachmut jest praktycznie w rosyjskich kleszczach. Ukraińcy będą musieli kontratakować, aby odepchnąć Rosjan chociaż od części dróg lub opuścić Bachmut i przenieść się na kolejne linie obronne na zachód od Bachmutu. W ten sposób Rosjanie przez miesiąc odzyskali inicjatywę. Zrobili to ponosząc ogromne, wręcz nieproporcjonalne straty. Czemu więc to robili? Z dość prostego powodu. Angażując siły ukraińskie w walkę, blokują im możliwość przygotowania kolejnej ofensywy. Jest to granie na czas. Czas, który działa na korzyść Rosjan, ponieważ z sił, które zmobilizowali w zeszłym roku, jedynie część trafiła na front, reszta szkoli się w Rosji oraz na Białorusi. Prawdopodobnie będą one gotowe do wzięcia udziału w wojnie na wiosnę tego roku. Bardziej ostrożne szacunki mówią tutaj o początku lata. Rosjanie również kompletują sprzęt dla szkolonych jednostek, bo o ile do mobilizacji wojska w Rosji można się przyczepić, o tyle mobilizacja zakładów produkcyjnych i remontowych przebiegła skutecznie. W ten sposób przechodzimy do dostaw sprzętu na Ukrainę. Jest tego ogrom i nie sposób całości omówić, więc skupimy się na dostawach sprzętu pancernego. Temat dostawy nowoczesnych zachodnich czołgów został zapoczątkowany przez Polskę, jak i samo stworzenie koalicji, która owe czołgi dostarczy.
Chciałbym tu poruszyć dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest przedstawianie dostaw jako czegoś, co diametralnie zmieni sytuację na korzyść Ukraińców. Niestety dostawy te są nie wzmocnieniem Ukraińców, a jedynie uzupełnieniem strat, które ponieśli. Nie sprawią oni, że Ukraińcy wjadą w Rosjan jak gorący nóż w masło, a jedynie pozwolą im kontynuować walkę. Podobnie zresztą sprawa wygląda z bojowymi wozami piechoty. Kolejną sprawą jest to, jakie czołgi dostaną Ukraińcy. Dostarczone przez Polskę T-72 oraz PT-91 Twardy są przez Ukraińców znane i mogą bardzo szybko być wdrożone do służby. Pozostałe typy wymagają przeszkolenia załóg, które już rozpoczęto i trwa choćby w Polsce. Przekazane Leopardy to dobre czołgi, które górują celnością i ogólnie całym systemem kierowania ognia nad konstrukcjami rosyjskimi. Jednak nie są one pozbawione wad, jak choćby opancerzenie kadłuba, które nie jest niczym niezwykłym, często odpowiadając konstrukcjom rosyjskim. Sprawę może nieco poprawić pancerz reaktywny, którym Ukraińcy z pewnością dopancerzą zachodnie konstrukcje, jednak nie rozwiąże on problemu takiego jak magazyn amunicji umieszczony w kadłubie Leoparda. Wykorzystanie Leopardów przez Turcję pokazało, iż jest to czołg bardzo podatny na eksplozję właśnie kadłubowego magazynu amunicyjnego. Jednak największym problemem Leoparda jest brak części serwisowych i zamiennych, których nie mają sami Niemcy. Jak pokazał przykład Panzerhaubitze 2000, broń, choć dobra, może zostać szybko wykluczona z walki przez usterki. Analogicznie polskie kraby przekazane na Ukrainę mają stały dopływ części zamiennych, co pozwala im jakkolwiek funkcjonować na tej wojnie. Ważne jednak, że państwa Europy Zachodniej przełamały się w tej materii i przekażą jakąkolwiek pancerną pomoc na Ukrainę. Jednak ze względu na wady Leoparda najistotniejszym typem czołgu, który trafi na Ukrainę, będzie Abrams, który jest nowoczesną, dobrze opancerzoną konstrukcją, do której części zamienne z łatwością będą w stanie dostarczyć Amerykanie. Tym, co naprawdę może zmienić losy tej wojny i na dłuższą metę będzie konieczne, to przekazanie zachodnich samolotów bojowych, takich jak F-16 czy Mirage 2000. Choć szkolenia na zachodnich typach samolotów bojowych już trwają, to prezydent Biden zaprzeczył, że Ukraina otrzyma F-16. Przechodząc do ciekawostek, zaczniemy od przykładu działania rosyjskiej propagandy. Ukraińscy żołnierze nagrali psa. Samo nagranie zostało podpisane: nigdy nie pytaj kobiety o to, ile waży, nigdy nie pytaj mężczyzny o to, ile zarabia, a psa z Bachmutu nigdy nie pytaj, co je. Samo nagranie szybko zostało podchwycone przez Rosjan komentujących na Telegramie, że Ukraińcy zabijają dzieci i karmią nimi psy. Nie jest to propaganda wysokich lotów, ale czego by się spodziewać. Kolejna z ciekawostek dotyczy rosyjskich dronów Lancet, o których zrobiłem osobny materiał.
Zostały one zatrzymane przez zwykłe siatki maskujące, które maskowały stanowiska pojazdów. Można wykluczyć, że była to zwykła wada pojedynczego drona, gdyż sytuacja się powtarzała. Lancety stały się prawdziwym utrapieniem krabów, w związku z czym na stanowiskach postojowych krabów rozpoczęto budowanie wiat z siatki ogrodowej. I wiecie co? Działa. Kolejny z lancetów został zatrzymany, co uratowało naszego kraba. Ustaliliśmy już, że Rosjanie nie mają propagandy wysokich lotów. Na wysokie loty może za to liczyć załoga bojowego wozu piechoty, na którego rosyjscy żołnierze położyli miny. Podobna sytuacja miała miejsce w tamtym roku, gdy na czołg obłożony minami Ukraińcy zrzucili granat z drona. Spowodowało to oczywiście ogromną eksplozję. Jest to zachowanie idiotyczne i o ile pojawiają się głosy, że załoga może w ten sposób zrzucać miny i minować teren, wydaje mi się, że wynika to jednak ze zwykłej ignorancji i liczenia, że miny zadziałają jak pancerz reaktywny. Wnioskuję to po tym, że zostały one drutem przytwierdzone do kadłuba. Na szczęście dla Ukraińców nie zadziałają jak pancerz reaktywny, a ja czekam na nagranie, jak na taki pojazd spada prezent z drona. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów oraz do komentowania, subskrybowania i zostawienia łapki w górze. A ja zostawiam Was z nagraniem ukraińskich jurorów i Polaków walczących na Ukrainie. Trzymajcie się!
Постріл! Шановні журі, ваші оцінки. Хорош.